W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Amen.
Amen.
Iwona Zduniak, Kot Melchiora. Czyta Tobiasz Wiśniewski. Melchior znajdował się w swoim gabinecie, pogrążony w myślach. Od czasu do czasu gładził się po siwej brodzie i pomrukiwał z zadowoleniem. Zwój, nad którym pochylał się teraz, był najgrubszy ze wszystkich, jakie miał. Dotyczył bardzo ważnej sprawy. Chodziło o podróż w poszukiwaniu wielkiego i nieznanego władcy, któremu Melchior chciał złożyć hołd. Niedaleko stołu, za zwojem, znajdował się kot Melchiora, któremu mędrzec nadał dystyngowane imię Lukrecjusz. Był to, to równie dostojny i majestatyczny kot, co stary mędrzec. Tyle, że dość leniwy i lubiący wygodne życie. Zresztą tusza nie pozwalała mu na zbyt wiele aktywności fizycznej. No, Lukrecjuszu, wygląda na to, że po pięciu latach przygotowań wreszcie możemy ruszyć w drogę, powiedział radosnym głosem Melchior. Kot odwrócił łepek i podniósł najeżony ogonek na znak sprzeciwu. Był wyraźnie niezadowolony. Nie lubił podróżować. Najchętniej zostałby w domu i wylegiwał się na książkach lub miękkich kolanach swojego pana. Czasem może złapałby jakąś mysz, ale nie znowu tak często. I spałby ile wlezie. Spanie przecież jest takie przyjemne. Głaskanie też jest przyjemne. Jedzenie jest przyjemne. Podróże zaś przyjemne nie są. Kot nie miał ochoty nigdzie się ruszać. Wiem, koteczku, że nie lubisz wyjeżdżać, rzekł Melchior czule. Ale to będzie taka wyjątkowa podróż. A do tego spójrz, mam wszystko przygotowane. Szybko nam pójdzie. Zobaczysz, poznasz nowe miejsca, nowego króla. Kot zjeżył sierść. Nowe miejsca? Jeszcze czego? Koty nie podróżują. Po prostu. Taka ich natura. Jedyną podróż, jaką Lukrecjusz może odbyć, to droga do sąsiedniego miasta po te pyszne rybie przekąseczki. I to na rękach Melchiora. Żadna inna nie wchodzi w grę.
Mędrzec rozwinął przed kotem wielki zwój zawierający mapę. O, popatrz, koteczku, rzekł. Stąd wyruszamy. I pokazał palcem trasę dość długiej i zawiłej podróży. Wszystko zaplanowałem, nic się nie martw. Dzięki tej mapie się nie zgubimy. Nawet jak gwiazda przestanie świecić, bo na przykład zakryją ją chmury. Wszystko mam zaplanowane, koteczku. Jak to przestanie świecić? Miałknął kot przeciągle na znak zdenerwowania. Jeszcze tego brakowało, by się zgubili i wylądowali nie wiadomo gdzie. Ale na pewno ta gwiazda nie zniknie. Zobacz, jaką ma moc! Powiedział Melchior, wskazując na niebo za oknem. Lukrecjusz nie był przekonany. Czy naprawdę muszą porzucać ich przytulny i wygodny dom? Zastanawiał się kot. Czy ten nowy król nie mógłby przyjechać tutaj, do Lukrecjusza, skoro taki potężny i wielki? To by rozwiązało wszelkie kłopoty kota. Kto wie, może Lukrecjusz dałby mu się nawet pogłaskać. Kot spojrzał błagalnym wzrokiem na Melchiora i zamruczał przymilnie. Niestety mędrzec nie zwracał na zwierzę uwagi. Pochylał się tylko nad tą swoją mapą. Drapał po głowie i uśmiechał się od czasu do czasu. Nie było rady. Wyglądało na to, że Lukrecjusz będzie musiał pojechać. Nie zostanie przecież sam w pałacu bez jedzenia, picia, noszenia i głaskania pod brodą. Ech, przyjemności, jak trudno się z wami rozstawać, westchnął kot. Następnego ranka Melchior, zaopatrzony w wielką mapę, wraz z kotem pełnym kocich obaw, wyruszyli w daleką podróż za nieznaną gwiazdą, by odnaleźć nowego króla, zbawcę ludzkości.